Jak tak można? Wszędzie śmieci, nasze morza krwawią. Idioci!
Hej, przystojniaku.
Kto ty?
Widziałam, jak wyrzuciłeś plastikową butelkę. Dla mnie jesteś bohaterem.
Też jesteś eko?
Stamtąd, skąd pochodzę, wszyscy są eko. Mam na imię Czarielka.
A ja Rafał. Rafał Koralowy.
Co to za zapach? Pachnie jak rodzinne strony. To ty. To ty tak pachniesz. Chodź ze mną.
Ale dokąd? Ty, ale ja nie oddycham pod wodą.
Tutaj mieszka wiedźma morska.
Nie brzmi to zbyt bezpiecznie.
Hop, hop, wiedźmo morsko!
Czego?
Czy mogłabyś podarować Rafałowi umiejętność oddychania pod wodą? O.
A czy on jest godny?
Tak, posprzątał całą plażę.
I jestem wegetarianinem.
Wow.
No dobra. Co chcesz, dostaniesz. Dzięki temu medalionowi będziesz mógł oddychać pod wodą.
Idę się wykąpać.
Myjesz się przed wejściem do wody?
No tak, a czym się różni morze od basenu? No nie wypada tak wchodzić brudnym. Zresztą kto tak robi?
Wow, kocham cię.
Nigdy nie wiedziałem, kim chcę być. I cały czas nie wiem, ale wiem, gdzie chcę być. Działa!
Jestem Czarielka, słodka księżniczka, wielki ocean, mój piękny dom, mój stary tytan, nie szara myszka. Jeśli do klubu, to tylko glon. Chłopa wybrało serce miłości, spośród tysiąca ssaków i ryb. Mój były tuńczyk spłonie z zazdrości, gdy te ości będzie miał inny typ. Chcę pokazać ci wszystko, od rafy aż po rów. W wodzie nie jemy mięska, nie użyjesz swoich kłów.
Oby zielone światło na ślub dał papa mój. A jeśli się na to nie zgodzi, to uciekniemy stąd i już.
Jestem gotów.
Nie mam węchu pod wodą.
Witaj w moim pałacu, przybyszu. Jestem Posejdonat.
Cześć. W pałacu?
Ocean to mój dom. Mój dom to mój pałac.
Mój wujek tak mówił o altance, jak go ciocia wrzuciła z domu.
Córko, czemu przyprowadziłaś mi tego człowieka?
Ojcze, on posprzątał plażę, jest wege i przed wejściem do morza się umył.
Ho! Toć to trzy wymagania z księgi wymagań naszego morskiego ludu. Czy mogę ci zaufać, przybyszu? Ten zapach, ach, świeżość. Kiedy ocean był jeszcze młody, kiedy ja byłem jeszcze młody. Przybyszu!
Czy wypłyniesz za mnie?
Tak.
O! W sumie zróbmy to wesele!
Dlaczego we mnie?
<laughs> Ale śmieszna gra słowna. Sumy, róbcie wesele! Bawmy się!
Ryby i rybowie, ocean cieszy się, kiedy miłość połączy dwie istoty, człowieka i syrena. Rafał, Czarielka, teraz złóżcie sobie przysięgę syreńską.
Ja, Rafał,
Ja, Czarielka,
biorę sobie ciebie za syrenę i ślubuję ci
syrena miłość, wierność, uczciwość i że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, oceanie wszechmogący.
Zdrowie parmore!
Rafał! Ty mówiłeś, że jesteś wege!
No, jestem wege, nie jem mięsa. Ale ryba to nie mięso. No bez przesady.
Nie, to jest kij od mopa. Świeżość.
Koniecznie sprawdźcie.